Swego czasu ukazały się takie kamerki w Biedronce. Teraz można je kupić z taką małą antenką. Tu jest nadajniczek czterokanałowy, to można przełączać. Te kamerki mają zasięg w blokach około 10 metrów w terenie niezabudowanym 100 metrów, 50. Zestaw jest jedna kamerka i odbiornik i to jest zestaw w granicach 250 zł. To jest troszkę, wydaje mi się, za drogo. Ja proponuję Wam coś innego. Trzeba udać się na złom. Udajemy się na złom. Szukamy satelitów. Starych satelitów, najlepszy jeden z pierwszych. Ja przyniosłem trzy rodzaje. Ten nie jest naprawiony, ten też nie będzie naprawiany. Naprawiłem tylko jeden. Naprawiłem tylko jeden. Z tego wyjmiemy sobie z tej głowiczki, wyciągniemy sobie tranzystorki. One są tutaj takie malutkie. No, gdybym znalazł stary tuner, to by były większe. Ale te malutkie tranzystorki są wszystkie w granicach 5 giga, także nie musicie szukać po żadnych sklepach, tylko sobie możecie po prostu. Czyli tak, to będzie wasz odbiornik, to będzie wasz cyfrowy miernik i to będzie miernik sygnału, jeżeli będziecie kiedykolwiek ustawiali takie anteny, które są właśnie na 2,5 giga, 1 giga, od 800 mega. W internecie można znaleźć sobie po prostu przeliczniki, kalkulator tak zwany, żeby sobie ustawić odległość ekranu od tego. Kto nie ma pojęcia, niech się za to w ogóle nie bierze. Ja widzę, robią jakieś anteny, które niby działają.
Zaczynamy.
To jest wasz tuner i odbiornik do kamerki. Włączamy tuner. Pojawiło nam się kanał, na którym jesteśmy, ale my chcemy sprawdzić, jaką dany tuner ma częstotliwość, czyli na jakiej częstotliwości będzie chodził nasz odbiorniczek. Tu akurat jest fajnie, bo nie musimy korzystać z pilota. Znalazłem taki, że tu mamy kanały. Proszę bardzo. Największa częstotliwość jest 1 giga 648 9 mega. To jest tego najniższa będzie już. Najniższa będzie 962. To są nasze częstotliwości. I teraz podłączamy. Podłączamy USB, ja już tutaj podłączyłem, czyli to jest nasz monitorek. Robimy antenę. Robimy antenę, powiedzmy 5 cm.
5 cm robimy antenę. O, już tutaj mam nawet tą antenę włożoną, proszę bardzo, mamy antenę. To jest nasz, może ja to troszeczkę cofnę. To jest mój nadajnik, z którego wyjąłem antenę niepotrzebne. Kamera, to wszystko będzie podłączone do 12 V. Więc podłączamy to wszystko do 12 V. Podłączam minus, podłączam plus. Nadajnik zaczął prawdopodobnie pracować. Jesteśmy w tej chwili na częstotliwości 956 mega i po prostu szukamy sobie naszej częstotliwości tutaj na tym monitorku. Proszę bardzo. Dobra, jesteśmy, znaleźliśmy. Czyli nasza kamera chodzi na częstotliwości 1 giga 234 mega. Ale jeszcze byśmy chcieli do tego fonię. Proszę bardzo. Proszę bardzo, podłączamy fonię. Ja tu mam taki skortuowany sprzęt też złomowy, który chodzi. Podłączam sobie tutaj. To już powinno to wino chodzić i proszę bardzo. A w tym układzie tu sobie możemy szukać. Tu jest audio, proszę bardzo. Audio 7, jedynka, nie ma dwójka, nie ma trójka, nie ma czwórka, nie ma. To są kanały audio. Szóstka nie ma, siódemka jest. Z takim zestawem to ma około, no, to już przerywa, dobrze. Nadajniczek, szerokość pasma sygnału tego nadajnika jest 27 MHz. Modulacja jest FM. Częstotliwość pośrednia fonii to jest standard 5,5 do 8 i poziom nośnej fonii w stosunku do wartości szczytowej wynosi około 11, no 12 decybeli. Nadajniczek ma moc 50 mW. Przy tym zestawie chodzi na przykład w blokach około 150 metrów. Natomiast jeżeli damy antenę tego rodzaju, Tutaj wpinając ją tutaj do tego. Od razu mamy w terenie zabudowanym około 200 metrów. 50 metrów to niby nie jest daleko, jednak jest. Natomiast jeżeli damy antenę tuner kontra ten i sygnał będzie widoczny, nadawanie może być do 8 km. Sprawdzaliśmy to na odległość 5 km. Sygnał jest, jakość obrazu jest idealna. Ja tu dałem monitor czarno-biały, ale to wszystko chodzi i w kolorze bardzo pięknie. Chciałem Wam pokazać jeszcze wcześniejsze. To chodzi na częstotliwość telewizji, czyli odbieracie na normalnym telewizorze, to jest złożone przeze mnie w latach 90., to wtedy był szok. I z tym, że to chodzi na tym najniższym paśmie, czyli prawie poniżej pierwszego kanału telewizji i starego, także przebija się spokojnie przez beton.